MiroInvest, witam na cyklicznym już filmie poświęconym inwestycjom giełdowym. Właściwie to już takie podsumowanie tygodnia, jak to w każdą niedzielę. I zobaczmy to, jak minął ubiegły tydzień i co nowego tutaj nam się w sytuacji na rynku kapitałowym światowym zadziało. Otóż niezbyt wiele tutaj się działo. Oczywiście tak praktycznie stoimy w miejscu, pod oporem, nieco pod oporem. Natomiast oczywiście ciągle mamy tutaj hossę, aczkolwiek w ostatnich już praktycznie miesiącach stoimy w miejscu, mamy taki ruch boczny. Oczywiście, może dla przypomnienia, powyższy wykres to Eurostoxx 50, poniżej już klasyka, czyli indeks zmienności dla tego indeksu. Oczywiście na samym dole indeks dolara. A zatem widać, że po tutaj tym spadku, gdzie groziła nam większa korekta, indeks nie zdołał pokonać tego wsparcia na tym tutaj poziomie, powiedzmy około 4240. Zatrzymał się i znowu odbił do góry, poruszając się tak nieco od bandy do bandy. No, tutaj zatrzymał się znowuż przed tym lokalnym szczytem, który w tej chwili wyznacza nam opór. No i tutaj była szansa na ponowny zjazd. Natomiast mamy taką sytuację zawieszenia, <laughs> czy wręcz podwieszenia pod tymże oporem. No i lokalnie generalnie sytuacja nie wygląda źle. Hossa jest jako całość kontynuowana, natomiast ciężko temu indeksowi wybić się jakby tutaj z tego ruchu bocznego. No, w tej chwili znowu stoimy przed taką szansą.
Natomiast póki co niewiele z tego wynika. Poniżej indeks zmienności tutaj nam wbija się w poziom 17. Jest to związane z tymi korektami na indeksie Eurostoxx 50. Natomiast no, tutaj paradoksalnie <laughs> także nam ten indeks przebywa obecnie pod oporem. Najprawdopodobniej nawet indeks Eurostoxx 50 przy okazji jakiejś małej korekty, ale nie wybijającej tego tutaj dołka, tych dołków, może sprowokować wzrost tegoż indeksu zmienności ponad poziom 17. Oczywiście nie będzie to automatycznie jakiś sygnał sprzedaży czy też short. Ja tutaj jednak poczekałbym przy ewentualnym spadku do aż ten poziom powiedzmy 4220, 30 byłby pokonany w dół, ewentualnie oczywiście. Dopiero wtedy zastanawiałbym się nad wyjściem z rynku, na zamknięcie longa. Natomiast póki co widzimy na indeksie dolara, tutaj był spadek, w tej chwili nam znowuż zaczyna lekko rosnąć. Spadek przebił nam się przez wsparcie. W tej chwili rośnie właśnie do tego wsparcia, które stało się oporem. Natomiast generalnie indeks dolara jest w trendzie spadkowym, co oczywiście sprzyja rynkom akcji. Także taka mała aktualizacja. Natomiast aktualizacja sprowadza się do tego, że znowuż stoimy przed szansą wybicia tego tutaj lokalnego szczytu i wyjścia z tego ruchu bocznego do góry i wykonania jakiejś większej fali wzrostów. Szansa ta jest oczywiście bardzo realna, aczkolwiek też po drodze realne są zagrożenia. Możemy mieć do czynienia z nieco podwyższoną zmiennością.
Choć generalnie póki co żadnych negatywnych wskazań tutaj nie widzę. Zobaczmy może nasz rynek. Tutaj powiedzmy WIG20, a to są CFD na kontrakty na WIG20. No widać, że WIG20 sobie radzi całkiem nieźle, choć oczywiście bywają takie korekty. Nie jest to nic nadzwyczajnego. Zobaczmy w takim razie mWIG40. No, mWIG40 dał tutaj niezły pokaz siły. Ostatnio nieco się uspokaja, choć tak generalnie no widać, że ten wzrost jest tutaj powiedzmy sobie lekko wyżyłowany. Oczywiście mamy do czynienia z nową hossą i on może być kontynuowany, ale no, ryzyko korekty tutaj nam ewidentnie moim zdaniem rośnie. Ten wzrost jest niemalże hiperboliczny. Tutaj mamy taką pierwszą fazę, takie miejsce przegięcia i kontynuowanie wzrostu. Tu gdzieś byłby środek symetrii, prawda, odtąd dotąd, to też odtąd dotąd. No, jest okazja na korektę. Natomiast zobaczmy sobie jeszcze może sWIG80. On tutaj nam pobił to historyczne maksimum. Niewiele, ale pobił. W tej chwili mamy taką nawrotkę. No, ale oczywiście nowy trend wzrostowy tutaj też jest faktem. No i wygląda to nieźle. A więc podsumowując, hossa trwa, jest szansa na kolejny ruch wzrostowy, natomiast zmienność wydaje się już nieco podwyższona i także rośnie nam ryzyko korekty. Spójrzmy może jeszcze na Total Put Call Ratio dla S&P 500, a może zanim zobaczymy sam S&P 500, właśnie zobaczmy sobie sam S&P 500 przed tym wskaźnikiem. No, widać, że tutaj są takie korekty. Tutaj, no, niestety czwartek, piątek, widać tutaj taki mały odwrót.
A więc no niestety tutaj mamy też szansę na jakąś korektę. Choć oczywiście takie korekty kilkudniowe nie zaprzepaszczają szans na kontynuację wzrostów. Zobaczmy sobie może jeszcze Nasdaq 100. To samo, korekta. Natomiast niewątpliwie trend tutaj jest całkiem, całkiem silny i o jakimś panikowaniu nie ma mowy. Co najwyżej można pokusić się o realizację zysków. Natomiast może jeszcze zobaczmy sobie rynki wschodzące, a więc MSCI Emerging Markets. No one tutaj nam performują no, słabiutko. Tutaj po tym wybiciu, korekcie, układ średnich utworzył taki jakby pęk, takie miejsce przesilenia, od którego nam tutaj indeks ten zaczął wybijać się do góry, natomiast znowu oklapł. Zatrzymał się na tym szczycie i znowu nam zawraca. Oczywiście całość również jest prowzrostowa, natomiast jest to z powodu Chin oczywiście najsłabszy taki indeks. Nikkei, no także tutaj on praktycznie ma już taką korektę za sobą, może rozpoczynać nowy trend wzrostowy, a może po prostu tak jak tutaj mamy wzrost, spadek, taki wzrost, uspokojenie i później właściwy spadek. A więc tutaj no, korekta, większa korekta może być dopiero przed tym indeksem. A zatem widać, że karty są tutaj nadal otwarte, nie ma nic oczywiście jak to na giełdzie, nie ma nic pewnego. Zobaczmy może Bitcoina. Bitcoin nam tutaj no niestety też oklapł. Wygląda to dalej oczywiście prowzrostowo, natomiast dosyć słabo. No, zobaczmy może w końcu. Zobaczmy może w końcu wskaźnik put call ratio. No jak widać, S&P nam ładnie rośnie. Wskaźnik put call ratio idzie jeszcze bardziej w dół.
Oczywiście dla trendu bardzo ładnie, dla trendu wzrostowego. Natomiast ten poziom wskaźnika no, może już sugerować, iż nadchodzi czas na jakąś korektę. Tak samo oczywiście ona <laughs> nie musi nadejść, natomiast ryzyko takiej korekty rośnie. No, zobaczmy sobie taki poziom, no, na przykład byłby tutaj. Z tego poziomu mamy wzrost i widać tutaj mieliśmy taką korektę. O, z tego poziomu na przykład mieliśmy wzrost i tutaj tego typu korekta. A więc jest to korekta rzędu 100-200 punktów. Natomiast no, faktycznie ryzyko takiej korekty jest już poważne. Aczkolwiek, jak powiedziałem wcześniej, mamy hossę i korekty w czasie hossy są czymś zupełnie naturalnym. Kwestia rozegrania tego należy już do każdego inwestora, do jego podejścia względem taktyki inwestowania, do tego, jakie ryzyko akceptuje. Tutaj oczywiście nikogo do niczego nie namawiam, tylko próbuję Państwu pokazać, jaka jest w tej chwili sytuacja, używając do tego głównie, jak widać, wskaźników płynących <laughs> z rynku opcyjnego, a więc wskaźnika zmienności, czy też put call ratio oraz indeksu dolara, a te póki co utrzymują status quo, czyli trwa hossa. Mamy tak tutaj na Eurostoxx 50 mamy taki ruch boczny, no i taki stan się utrzymuje. Nie widać tutaj żadnej zmiany. No, gdyby tak spojrzeć na tą mini formację, to tutaj po takim, powiedzmy, wzroście mamy kilka sesji takich w bok, później było odbicie, prawda? Kilka sesji w bok, odbicie. Po wzroście kilka sesji w bok i wypadałoby <laughs> odbicie, ale to są już takie wróżenia z fusów. I może na tym tutaj poprzestanę. Dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia w kolejnym filmie. Zapraszam.